Mam nadzieję, że odcinek wprowadzający do dodawania ułamków dziesiętnych już za Tobą. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tego odcinka, to koniecznie zajrzyj do tej playlisty. Tam wprowadzenie do dodawania ułamków dziesiętnych pod kreską znajdziesz. Jeżeli już widziałeś, widziałaś ten film, to przejdźmy do zadania pierwszego. Tutaj mamy dwa podpunkty i popatrzmy w podpunkcie A mamy do dodania 25,12 do liczby 6,2. Ponieważ 25,12 to jest liczba, która ma więcej cyfr, to ja ją zapisuję najpierw, a pod nią zapisuję 6,2, ale muszę pamiętać o tym, żeby te przecinki były koniecznie pod sobą. No i popatrzmy, że w tej liczbie po przecinku jest więcej cyfr niż w tej liczbie, bo tutaj po przecinku mamy dwie cyfry, a tu po przecinku mamy tylko i wyłącznie jedną cyfrę. Pamiętaj o tym, że w ułamkach dziesiętnych my po przecinku na ostatnich miejscach możemy dopisywać dowolną liczbę zer. Co to znaczy? To znaczy, że 6,2 to jest dokładnie to samo, co 6,20 i to jest również dokładnie to samo, co 6,200. I tak tych zer tutaj na końcu ja mogę w nieskończoność dopisywać. I teraz jeżeli dopiszę jedno zero tutaj w tym miejscu, no to już takim sposobem w jednym i w drugim miejscu po przecinkach mam jednakową liczbę cyfr. Teraz zapisuję, że dodaję te wartości liczbowe do siebie, no i zabieram się za dodawanie. 2 plus 0 jest równe liczbie 2. W kolejnym kroku mamy 1 plus 2 jest równe liczbie 3. Przecinek również przepisuję. No i dalej mamy 5 plus 6. Ja tutaj zapiszę wynik tego dodawania w tym miejscu. 5 plus 6 jest równe liczbie 11. I teraz tę jedynkę, która stoi w rzędzie jedności, ja zapisuję w tej samej kolumnie, co te dwie liczby. Czyli tutaj sobie tę jedynkę zapiszmy. Natomiast tę jedynkę, która stoi tutaj w miejscu dziesiątek, ja zapisuję nad dwójką. No i teraz te dwie liczby muszę do siebie dodać. 1 plus 2 jest równe liczbie 3. W związku z powyższym widzimy, że 25,12 plus 6,2 to jest dokładnie to samo, co 31,32, 32 dziesiąte.
No dobrze, to teraz możemy przejść tutaj do podpunktu B. Tutaj widzimy, że w podpunkcie B zarówno przed przecinkiem, jak i za przecinkiem w obu liczbach mamy jednakową liczbę cyfr. Więc tutaj już nigdzie zer nie muszę dopisywać. I znowu muszę pamiętać, żeby przecinki stały pod przecinkami, no i odpowiednie liczby tutaj też pod odpowiednimi liczbami. No to teraz zabieramy się za dodawanie. 3 plus 4 jest równa liczbie 7, więc wynik też zapisuję tutaj w tej kolumnie. Dalej 1 plus 3, plus 1, no właśnie już tutaj sobie wyobraziłam wynik. Jeszcze raz, 1 plus 3 jest równa liczbie 3, w związku z powyższym tutaj trójkę zapisuję, przepisuję przecinek i dalej mamy 3 plus 2. 3 plus 2 jest równa liczbie 5, więc wynik zapisuję w tym miejscu. No i dalej 6 plus 1 jest równa liczbie 7. Stąd widzimy, że 63,23 plus 12,14 jest równe liczbie 75,37.